A, trzeba zastukać kieliszkami, coś w tamtą stronę będą rzucać.
Po kawałku chleba.
Słońce razi.
Rzucacie kieliszki do tyłu?
Tylko musicie się, ale tam się, bo musi, musi się, ale musi się zbić, to muszą w tamtą stronę lepiej rzucać.
Proszę?
Musi się zbić, to muszą w tamtą stronę rzucić.
To tak leciutko za siebie, to akurat na...
No, tylko za bark rzuć po prostu delikatnie. A ty stoisz tutaj przecież. Dawaj.
No.
Siup.
Nie zbiłem.
A teraz pocałować chleb. Chodź tu!
O!
Cześć! Witamy serdecznie parę młodą. Oczywiście zapraszamy do szampana. Witamy gości weselnych, witamy panią Beatkę, witamy wszystkich gości. Zapraszamy na salę. Oczywiście wszyscy goście częstują się szampanem.
Podchodzimy tutaj bliżej, koło nas jeszcze są miejsca, żeby się wszyscy zmieścili. O proszę, i kolega podaje pięknie. Dobry pomysł. Witamy szczególnie przede wszystkim parę młodą. Witamy Karolinę i Damiana. Cześć, tu jesteśmy. Oczywiście możecie być skierowani jak najbardziej w stronę gości. Witamy także wszystkich gości, szanownych rodziców. Proszę Państwa, mamy kieliszki nie na darmo. Wszyscy mocno, głośno i wyraźnie. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Hej! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W szczęściu, zdrowiu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W szczęściu, zdrowiu, pomyślności, niechaj żyją nam. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. Sto lat, sto lat, niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat niech żyją nam. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. Sto lat, sto lat, niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat niech żyją nam. Karolina i Damian, na zdrówko za wasze zdrowie, za wszelką pomyślność w dniu wesela.